Wczoraj jechałem motocyklem. W pewnym momencie musiałem wykonać gwałtowny unik, żeby nie trafić jelenia. Straciłem kontrolę i wylądowałem w rowie, uderzając się mocno w głowę. Oszołomiony i zdezorientowany, wyciągnąłem się z rowu na skraj drogi. W tym momencie świetny kabriolet zatrzymał się obok, wysiadła z niego oszałamiająca piękna kobieta, która zapytała: wszystko w porządku? Kiedy podniosłem wzrok, zauważyłem, że ma na sobie bluzkę z głębokim dekoltem. Odparłem: myślę, że nic mi nie jest. Siadaj, zabiorę cię do domu, aby wyczyścić i opatrzyć twoje rany i zadrapania. To miło z twojej strony, odpowiedziałem, ale nie sądzę, żeby mojej żonie się to spodobało. Och, daj spokój. Jestem pielęgniarką, nalegała. To mój zawodowy obowiązek i powołanie. Cóż, była bardzo piękna i bardzo przekonująca. Zgodziłem się, ale powtórzyłem. Jestem pewien, że mojej żonie się to nie spodoba. Przybyliśmy do jej domu, który był zaledwie kilka kilometrów od miejsca wypadku i po kilku zimnych piwach i opatrzeniu niegroźnych ran podziękowałem jej i powiedziałem: czuję się znacznie lepiej, ale wiem, że moja żona będzie bardzo zdenerwowana, więc lepiej już sobie pójdę. Nie bądź głupi, powiedziała z uśmiechem, rozpinając bluzkę. Zostań na chwilkę, ona nic nie wie. A tak przy okazji, gdzie ona jest? Myślę, że wciąż jeszcze w rowie z moim motocyklem.